Witam serdecznie, kanał Prawem Na Lewo. Nie ukrywam, że z dzisiejszym tytułem mam pewien problem, więc to, co teraz powiem na miniaturce, może być tytuł troszeczkę inny. W każdym razie, jak branża finansowa okrada społeczeństwo. A my znowu mamy piątek, piąteczek, piątunio, czyli czas na tematy lekkie, łatwe i przyjemne. A jak już mówiłem wielokrotnie wcześniej, no cóż może być przyjemniejszego niż wystawianie się na publiczne pośmiewisko przez firmy pożyczkowe, banki, że o windykacji to już nawet nie wspomnę. W dzisiejszym vlogu omówię, jak pierwszy w III Rzeczpospolitej Rzecznik Praw Obywatelskich, pani profesor Ewa Łętowska, potrafi stanąć murem za społeczeństwem i za to dostaje po głowie. Mało tego, jak cynicznie mogą do tego podejść media głównego nurtu, bojąc się prawdopodobnie utraty zysków z reklam płynących przecież szerokim nurtem od chwilówek, banków i reszty tego towarzystwa. Zanim przejdziemy, jestem Państwu winien sprostowanie błędu, który wkradł się do poprzedniego odcinka odnośnie powiązań firm Vivus i Wonga. Za zwrócenie uwagi na oczywisty błąd dziękuję panu Stefanowi i pozdrawiam serdecznie. Błąd był wynikiem tego, że zasugerowałem się osobą menadżera, który pracował w różnym czasie dla obu korporacji. I o ile można powiedzieć, że lichwiarz to lichwiarz, nie mówię o tym panu, tylko mówię ogólnie, czyli o reputacji samej branży chwilówek, o tyle Państwa serdecznie przepraszam za błąd. Oczywiście platforma Vivus jest częścią koncernu For Finance, która większościowym udziałowcem jest rosyjski oligarcha Oleg Wiktorowicz Bojko. Natomiast Wonga po tym, jak w Zjednoczonym Królestwie tamtejszy Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów ich na oszustwach wobec konsumentów złapał, chwilę działał w Polsce, ostatecznie kupił ich Kruk. Zanim przejdziemy do sedna odcinka, a będzie luźno dotyczył reklam w mediach, które są pośrednią przyczyną okradania z pieniędzy i godności znacznej części naszego społeczeństwa, media, które godzą się na teksty sponsorowane takich podmiotów jak na przykład Certo, Vivus, Getback, a nawet może zwłaszcza jeżeli jest to Polska Agencja Prasowa, drodzy Państwo, powinny być traktowane gorzej niż córa Koryntu puszczająca się na Saharze za garść piachu. A jak nałożymy na to jeszcze blokowanie tekstów wybitnych specjalistów z danej dziedziny tylko dlatego, że są one niewygodne dla reklamodawców, to mamy obraz sytuacji, czy też zgnilizny Królestwa Szczurów najobrzydliwszej zarazy. W każdym razie niedobrze świadczy to o tych mediach i celebrytach, którzy biorą w tym udział.
Począwszy od tych, którzy namawiają emerytów na garnki i kołdry, aż po gościa zachwalającego pożyczki, prawda? I to do tego stopnia byłem zniesmaczony, że skasowałem Akademię Pana Kleksa i zakazałem ją oglądać synowi. Dość się jeszcze w życiu ku prostytucji intelektualnej chłopak naogląda. W każdym razie pozwolę sobie na dwa cytaty. Jeżeli o tym, co dotyczy tych praw i wolności, decydują podmioty prywatne, firmy, koncerny, organizacje, to my się nie mamy jak przed nimi bronić. Klasyczne środki: odwołanie do nadrzędnego organu, proces przed sądem administracyjnym, skarga do Trybunału Konstytucyjnego, do Rzecznika Praw Obywatelskich tu nie zadziała. Prawo umów pochodzi z innej rzeczywistości i nie chroni nas przed zglobalizowaną władzą gospodarczą i korporacyjną. I drugi cytat. Nasze państwo jest słabiutkie, kiedy trzeba podejmować czynności chroniące słabego. Bardzo słabiutkie. W takim wypadku opłaca się wycofać, a to oznacza, że poświęca się interesy słabszego. Sprawiedliwość u nas trzeba sobie wyszarpać. Autorem powyższych cytatów jest pani profesor Ewa Anna Łętowska. Tak króciutko, urodzona w 1940 roku, polska prawniczka, profesor nauk prawnych, pierwszy polski rzecznik praw obywatelskich w latach 87 do 92, sędzia Naczelnego Sądu Administracyjnego i Trybunału Konstytucyjnego w latach 2002 do 2011. I co szanowana pani profesor, czy mówiąc tak jakbyśmy na kanale powiedzieli, baba z jajami na karku, ma wspólnego z lichwiarzami, oszustami i bankami? Choć czasem według niektórych na jedno wyjdzie, prawda? Oczywiście w rozumieniu takim czysto ludzkim, a niekoniecznie w rozumieniu kodeksu karnego. Już odpowiadam. Z nimi nie ma nic wspólnego. Pani profesor w odróżnieniu od różnych kreatur, bo inaczej tego nie nazwiemy, ma stałe poglądy, z którymi nie zawsze trzeba się zgadzać, ale jedno przyznaję. Niewielu jest ludzi na świeczniku potrafiących w trudnym momencie stanąć po właściwej stronie. I pani profesor zrobiła to. I przyszło jej przełknąć gorzką pigułkę, żabę zwał jak zwał. Pani profesor obnażyła chamstwo i bezczelność instytucji bankowych do tego stopnia, że dziennik Gazeta Prawna, bojąc się chyba o utratę zysków z reklam, nie odważył się na publikację artykułu. No, w normalnym społeczeństwie powinien stracić na reputacji. A ja pytam, gdzie więc jest rzetelność dziennikarska? Czy ona nawet w renomowanym piśmie kończy się tam, gdzie zaczyna się ryzyko utraty pieniędzy z reklam?
W każdym razie plusem jest to, że tekst artykułu napisanego przez panią profesor pojawił się na innych portalach, czyli konstytucyjny.pl i OKO.press, gdzie autorka krótko odniosła się do sprawy. Pisząc: niniejszy tekst był przeznaczony do dziennika Gazeta Prawna, napisali jednak, że nie publikują polemik z wywiadami i odmówili. Mój tekst to nie jest polemika z wywiadem, tylko po pierwsze krytyka ubierania tekstów w nieadekwatne tytuły gwoli klikalności, a po drugie wyjaśnienie stereotypów, jakie pojawiają się na temat prawa ze strony ekonomistów zaangażowanych w dyskusję o kredytach frankowych. Nie wiem, który czynnik spowodował dysgust dziennika Gazeta Prawna, z którą to redakcją harmonijnie współpracowało mi się przez lata. No ale jak nie, to nie. Pani profesor posłużyła się cytatem filozofa pana Tomasza Stawiszyńskiego, prowadzącego blog Skądinąd na Facebooku. A mówił on tak: przykuć uwagę za wszelką cenę, skłonić do kliknięcia, nie zaś dać uczciwą i rzetelną, rozbudowaną informację na jakiś temat. To jest dzisiaj podstawowa, jeżeli nie wyłączna funkcja tekstów w wielu nawet bardzo poważnych mediach i zupełnie nie ma znaczenia, czego tekst dotyczy. Czy jakichś odkryć naukowych, czy kwestii politycznych, czy publicystyki, czy też wywiadu z ekspertem. W każdym razie, drodzy Państwo, pani profesor Łętowska odniosła się do wypowiedzi Marka Belki odnośnie frankowiczów. Tak, tego Marka Belki, którego możecie Państwo kojarzyć jeszcze z prezesury w Narodowym Banku Polskim. Jeżeli jednak rzeczywiście ma chodzić o ekscesy prokonsumenckie, za które musimy zapłacić, a to są słowa Marka Belki, to jednak warto wyjaśnić niedomówienie. Faktem jest, że w artykule w sposób merytoryczny pani Łętowska przejechała się po Markowi Belce jak traktor po kurzej fermie. I pani Łętowska pisze, że zatajono przed klientelą to, co było oczywiste dla banków, że kurs złotówki do franka musi się zmienić w czasie długoterminowej umowy kredytowej. Abuzywnością, czyli może żebyśmy przeszli na taki bardziej zrozumiały język, czyli tymi niedozwolonymi postanowieniami umownymi umowy zawieranej z konsumentem, nieuzgodnione indywidualnie i niewiążące go w sytuacji, jeżeli są dla konsumenta sprzeczne z dobrymi obyczajami lub rażąco naruszają jego interesy. Czyli mówimy o generalnie klauzulach zakazanych. Czyli abuzywnością było wykreowanie iluzji, że chodzi o umowę bezpieczną w stabilnym, nisko oprocentowanym franku szwajcarskim. Iluzja nie stworzyła się sama. Wytworzyły ją banki, a był to element długofalowej strategii biznesowej.
O tym, że jest to prawdą, powiem pod koniec odcinka. Abuzywne zatem były te wszystkie klauzule umowy, które pojedynczo lub tworząc wspólny mechanizm służyły kamuflażowi tego, co kryło się za ową iluzją. A tu mogły być rozmaite, brane oddzielnie całkiem niewinne nawet postanowienia, jak choćby o kursie z oficjalnej tabeli. Tymczasem umowy były tak skonstruowane, że całość ryzyka walutowego przenoszono na klientelę. I pani Łętowska pisze dalej. Udowodnienie świadomej strategii spekulacyjnej jest procesowo niewykonalne. Chociaż nie od rzeczy byłoby zadać pytanie, dlaczego wszystkie banki wybrały do kredytów walutowych akurat franka szwajcarskiego? I dlaczego była to tylko jedna waluta spośród wielu stabilnych walut, nawet niewielkich krajów? To trzeba jednak zostawić historykom ekonomii. A może detektywom. I czytam dalej. O sprawach frankowych pisze się, że są złożone prawnie i ekonomicznie. Na dodatek, i tu uwaga, uwikłano je w kamuflaż moralizatorski. Dla ekonomistów charakterystyczne jest podejmowanie dyskusji na temat abuzywności umów frankowych w oderwaniu od orzecznictwa Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej i powinności rządów krajowych. Legislacja, ale i orzecznictwo. Dostosowanie się do standardu unijnego przecież. Zastępuje się to chętnie argumentem o niemoralności klientów. Tak, drodzy Państwo, to my mamy być tymi niemoralnymi, dlatego że upominamy się o swoje, prawda? Przerwę może. Ale też dlatego, że to, o czym pisze pani profesor, a pamiętajmy, jej nie wypada stosować takich, że tak powiem, porównań, które są dosadne i w sposób jasny wskazują problem. W każdym razie to, o czym pisze pani profesor, jest identyczne, jakby gwałciciel usiłował wzbudzić w swojej ofierze poczucie winy i zrzucić na nią odpowiedzialność za gwałt. Czyli wracając już z powrotem do artykułu, w jednej kwestii frankowicze mają się bogacić kosztem innej, rzekomo traktowanej inaczej grupy złotówkowiczów. Argument jest bałamutny. No a my byśmy powiedzieli, że z dupy wyjęty, bo przy ich bezczelności to i tak chyba jest to dalej łagodnie powiedziane. A pani profesor przecież nie wypadało kalać języka ojczystego inwektywami. Z punktu widzenia wymagań stawianych rzetelności umowy i poziomowi obowiązkowej informacji konsumenta, obie kategorie są traktowane identycznie. No i to nie frankowicze wzbogacili się przecież kosztem złotówkowiczów, a więc o dyskryminacji czy wyzysku jednych przez drugich nie może być mowy.
Druga wersja argumentu o niemoralności frankowiczy dotyczy sytuacji, gdy wiedza na temat kanonu abuzywności w orzecznictwie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej zaczęła w końcu przenikać do polskiego orzecznictwa, otwierając trend korzystny dla kredytobiorców. Prawo Unii Europejskiej jest jasne. Złamanie prawa pociąga sankcje, a te mają być skuteczne i odczuwalne. Można oczywiście ryzykować łamanie prawa w nadziei, że się to nie wyda. I taka była strategia banków. I teraz w obliczu tych odczuwalnych i skutecznych konsekwencji odfrankowiania umów mamy do czynienia z postulatami uspołecznienia sankcji, które powinny spaść na banki, tak? Tymczasem naruszyciele powołują się na interes ogólny, że ucierpi społeczeństwo, banki się osłabią, a z nimi gospodarka. Oczywiście z punktu widzenia makroskali każda dolegliwość, jakakolwiek sankcja, nawet zasłużona, spotykająca podmioty gospodarcze, osłabia samą gospodarkę. Odszkodowanie za wypadki komunikacyjne osłabi na przykład PKP. Odpowiedzialność za niewłaściwą jakość towarów osłabi producenta i sprzedawcę. A jeżeli skala strat jest zbyt duża, powstaje problem, i tu cytat, zbyt wielkich, aby upaść, czyli przypadki Enrona, czy kiedyś się mówiło zbyt duży, aby iść siedzieć, a jednak niektórzy siedzą. Rozmawiajmy wtedy o kształtowaniu zasad odpowiedzialności, o jej miarkowaniu, okolicznościach egzoneracyjnych, czyli tych wyłączających, mówiąc takim językiem normalniejszym, o ubezpieczeniach ryzyk i regresach, o technice repartycji strat, bo to jest realny problem. Nie należy go przesłaniać argumentem, że to pazerni poszkodowani domagający się ochrony przed naruszającym prawo zachowaniem kontrahenta są niemoralni, bo wówczas rozgrzeszymy każdy hazard profesjonalisty nie liczącego się z ryzykiem prawnym. I powiem Państwu więcej. Tak jak banki wiedziały i znały skutki, tak samo, to już są moje słowa, nie pani profesor, aby z kolei jej nie przypisać języka, którego raczej czy nigdy nie padłby z jej ust. Czyli banki wiedziały i znały skutki tak samo jak wyjebana z Wysp Brytyjskich Wonga, czy uciekinier o imieniu Walter, a którzy to dymają nas nadal, a na to przecież nie możemy pozwolić. Pomimo że zdaje się, że państwo do tego dopuszcza. I co najdziwniejsze, my o pewnych przekrętach dowiadujemy się dopiero po 50 latach. Choćby prosty przykład. W dniu 7 kwietnia 2021 roku na łamach Faktu pojawił się wywiad z panem Marcinem Murzyńskim.
Wywiad pod tytułem Ekonomista ujawnia, kredyty frankowe nie pojawiły się w Polsce przypadkiem. Zanim 600 tysięcy Polaków wpadło w pułapkę kredytów frankowych, okazuje się, że pół wieku wcześniej ofiarami takich toksycznych produktów finansowych stali się Australijczycy. Kiedy oni masowo zaczęli wygrywać procesy z bankami, kredyty walutowe przywędrowały do Europy. Najpierw we Włoszech, potem w Wielkiej Brytanii, a następnie także w Polsce banki kusiły kredytami waloryzowanymi do obcych walut, przede wszystkim do franka szwajcarskiego. Potem wiadomo, kurs franka rósł, a kredytobiorcy wpadali w pułapkę. To nie był przypadek. Mechanizm wszędzie był taki sam. I jak pisze Fakt, ujawnia w rozmowie z Faktem Marcin Murzyński, ekonomista i ekspert do kredytów walutowych. To, drodzy Państwo, co? Były prezes Narodowego Banku Polskiego, pan Belka i inni chcący uchodzić za ekspertów i moralizatorów wmawiają nam, jak to klienci banków są nieetyczni, mają taką płytką wiedzę z zakresu ekonomii? Czy może ci panowie jawnie lecą w chuja ze społeczeństwem, bo tego chyba już inaczej nie możemy nazwać? Pan Marcin mówi, obiło mi się kilka razy o uszy, że takie toksyczne kredyty walutowe były stosowane już w latach 70. i 80. XX wieku w Australii, a w czasie jednego z procesów frankowych sędzia na podstawie zagranicznych publikacji rozwinął wątek o inne kraje świata, co zainspirowało mnie do przyjrzenia się bliżej tej sprawie. W Polsce jest niewiele publikacji na ten temat. Te, które są, pomijają dużo istotnych, przynajmniej w moim przekonaniu, wątków, istotnych dla debaty, jaka obecnie w Polsce się toczy. I na pytanie dziennikarza, nie wszyscy jednak z taką interpretacją faktów się zgodzą. Rektorzy czterech uczelni w liście twierdzą, że Polacy byli świadomi ryzyka, zaciągając kredyty walutowe i to oni chcieli zyskać. Na co ekspert od kredytów frankowych odpowiada. Nie można w kwestii sporu prawnego powoływać się na sprawiedliwość społeczną, a jednocześnie całą winę zrzucać na kredytobiorców. To banki były świadome, jakich kredytów udzielały. Przenosiły toksyczny mechanizm z kraju do kraju. Za kilka lat, kiedy u nas procesy frankowiczów przed sądami będą się kończyć, w innej części świata ten mechanizm znów się pojawi. Zaproponują kredyt waloryzowany do franka, euro, dolara, w którym klient będzie miał czasem dwukrotnie wyższą zdolność, czasami nawet dwukrotnie niższą ratę. To on, a nie bank, zostanie obarczony całym ryzykiem takiego pseudowalutowego, toksycznego kredytu i to on straci dorobek i majątek całego życia. Drodzy Państwo, może trochę przydługo.
I w taki sposób niezbyt humorystyczny jak na piątek, ale mamy dwa przykłady głosu normalności, które nie mogą się przebić przez media i to te, które szczególnie powinny kierować się etyką i prawem. A z drugiej strony, cóż chcieć po kraju, w którym gazeta uchodząca za szmatławiec, niektórzy tak traktują fakt, publikuje wartościowe treści, a media uchodzące za wartościowe robią wszystko, aby się zeszmacić. I powtórzę jeszcze raz. Niech trole lichwiarskie, bankowe i windykacyjne nie mówią o obowiązku spłaty długów, bo jest to kolejny przykład, gdzie mylą prawo i moralność ze zwykłym skurwysyństwem i na to się już patrzeć nawet nie można. A przy takim bajzlu, to wybaczcie Państwo, ale no na trzeźwo się na to nie da patrzeć. Tak więc co, Państwa zdrowie. Oczywiście proszę komentować, zostawiać łapki, subskrypcje i tradycyjnie tym optymistycznym akcentem do zobaczenia we wtorek. Pozdrawiam serdecznie.